To jest Boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Najpierw tego, który do ringu wyjdzie jako pierwszy w narożniku niebieskim, Paweł Sowik! dziewięćdziesiąt osiem kilogramów sześćset gram, tyle waży Paweł Sowik. Jego rywalem w tym półfinale będzie pochodzący z Kaszub Kacper Meyna! sto jedenaście kilogramów sześćset gram, tyle waży Kacper Meyna przed walką półfinałową turnieju Rookie Boxing The Tournament. Panowie, najpierw pozycja bokserska, bardzo proszę. Pierwszy półfinał turnieju wagi ciężkiej, walka sześciorundowa, Paweł Sowik, Kacper Meyna. Wielkie brawa. Panowie, dziękuję wam bardzo.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.